Już niebawem w Zębie rozpocznie się drugi etap budowy gimnazjum imienia Jana Pawła II. Wójtowi gminy Poronin Bronisławowi Stochowi udało się na ten cel pozyskać ponad 3 miliony złotych dofinansowania. O tym, z jakiego źródła zostały pozyskane pieniądze oraz w jaki sposób są inwestowane na Podhalu, opowiedział nam wicewojewoda małopolski Stanisław Sorys.
Samorząd województwa małopolskiego, mając rezerwy związane z oszczędnościami poprzetargowymi, mając rezerwy związane z relacjami kursowymi, ponad 150 milionów złotych przeznaczył na działanie 6.2b, konkretnie na budowę sal gimnastycznych na terenie Małopolski. To były te zadania, które były na liście rezerwowej, które były wybrane do dofinansowania już ponad rok temu, ale ze względu na ograniczone zasoby środków finansowych przeznaczone na odpowiednie działanie konkursowe nie uzyskały wsparcia finansowego. I dzisiaj podpisujemy właśnie tutaj umowę z panem wójtem na kwotę ponad 3 milionów złotych dofinansowania do budowy obiektu dydaktycznego przy gimnazjum właśnie w Ząbie, jako stworzenie optymalnych warunków edukacji młodzieży. Myślę, że to się również wpisuje w taką filozofię budowę infrastruktury związanej z rozwojem turystyki. Kilka tygodni temu otwieraliśmy Centrum Informacji Turystycznej. Jeżeli powstaną kolejne obiekty związane z zabezpieczeniem warunków nie tylko edukacji, ale również obiektów sportowych dla wszystkich tych, którzy będą tutaj przyjeżdżać, wypoczywać, to jest właśnie to, czego brakuje dzisiaj w Małopolsce w kontekście rozwoju właśnie turystyki na terenie Podhala.
Uroczyste podpisanie umowy przez wicewojewodę małopolskiego oraz wójta gminy Poronin miało miejsce w urzędzie gminy.
Pozostaje moim honorowym, zaszczytnym obowiązkiem powitać pana marszałka w gminie Poronin, wyrazić ogromne zadowolenie z faktu, że odwiedziny pana marszałka w gminie Poronin wiążą się z ważnym wydarzeniem, mianowicie podpisaniem umowy na dofinansowanie jednej z inwestycji oświatowej budowy gimnazjum imienia Jana Pawła II w Zębie. Jest to inwestycja bardzo potrzebna społecznie, potrzebna edukacyjnie, wokół której starania trwały przez wiele lat i dopiero decyzja Zarządu Województwa Małopolskiego pozwoliła na ten temat popatrzeć Z większą dozą optymizmu i z większą determinacją.
W taki oto sposób 3 miliony złotych trafia na konto gminy Poronin.
Dzięki. Piękne dzięki.
Dziękuję serdecznie.
Święto w gminie Poronin.
Świetnie.
Bardzo pięknie dziękuję, panie marszałku.
Reprezentując środowisko szkolne, nauczycieli, uczniów, rodziców, a także i środowisko Zębian, bardzo dziękujemy za podjęcie tak dla nas ważnej decyzji. Ta decyzja staje się dla nas wielką szansą na to, że nasza młodzież będzie mogła uczyć się w nowych warunkach, zdobywać edukację, tak jak już pan marszałek tu powiedział, i stwarzać szanse własnego rozwoju. Chcieliśmy bardzo gorąco podziękować za tą decyzję, która dla nas jest bardzo ważna. I chcieliśmy również pana marszałka uhonorować takim medalem pamiątkowym, który wydaliśmy, który szkoła wydała z okazji 25-lecia pontyfikatu naszego patrona Jana Pawła II, życząc wszystkiego dobrego na swojej pracy zawodowej, a tak jak już powiedziałam i podkreślam raz jeszcze, jest to dla nas wielka szansa.
3 miliony złotych to jednak dopiero początek, bowiem cała inwestycja wyniesie ponad 9 milionów złotych. Skąd pozyskane będą dalsze środki pieniężne, powiedział nam wójt gminy Poronin Bronisław Stoch.
Wielka radość z tych otrzymanych w wyniku dzisiaj podpisanej umowy z marszałkiem województwa małopolskiego, bo to jest dobry początek i znaczna część udziału finansowego w kosztach całej inwestycji. Reszta po stronie samorządu, ale też i lokalnej społeczności. Oczekiwanie na tę inwestycję to jest mierzone w skali wielu, wielu lat. To było zawsze marzenie tego środowiska i ono się dzisiaj zaczyna realizować. I myślę, że przy szeroko pojętej otwartości samorządu na sprawy oświaty, przy dużej determinacji i aktywności lokalnego społeczeństwa będziemy w stanie temu podołać. Czeka nas duża praca, ale dobry początek zaistniał i myślę, że w perspektywie tych, powiedzmy sobie, N+2, jak nakazują projekty unijne, będziemy w stanie ten obiekt oddać młodzieży w miejscowości najwyżej położonej w Polsce, no i stworzyć warunki do tego, żeby w ślad za dobrymi warunkami lokalowymi, bazowymi szły dobre wyniki w nauczaniu i pełne zbliżenie, utożsamienie się z postacią patrona gimnazjum, jego nauką, jego postacią, no i jego śladem bezpośrednim w postaci przejazdu w 1997 roku przez Ząb. Przyjmujemy tę Ten gest marszałka z wielką otwartością, z wielką radością, mając nadzieję, że inwestycja będzie się mogła realizować jeszcze w tym roku. Będzie budynek dydaktyczny dla potrzeb funkcjonującego gimnazjum i zaplecze administracyjne. Pierwsza część, bo to jest drugi etap całego projektu, pierwsza część została wykonana wysiłkiem gminy. Jest to sala gimnastyczna, która oddana 4 lata temu funkcjonuje, służy młodzieży. A trzeba pamiętać, że z tej szkoły wyszli tacy wychowankowie i powiedzmy sobie twórcy polskiego sportu jak Józef Łuszczek, Stanisław Bobak, dziś Kamil Stoch też jest byłym uczniem tej szkoły, a zatem mamy do kogo równać i pragnąc stworzyć dobre warunki dla współczesnej młodzieży, doprowadzić do tego, że kolejni nasi uczniowie, zębiańscy uczniowie pójdą w te ślady i będą te dobre wzorce naśladować.